Cześć, z tej strony Artur. Dziś jedna z ostatnich części cyklu Jak zdać egzamin ósmoklasisty z matematyki na 100%, czyli liczby przeciwne i liczby odwrotne. Zapraszam.
A po co mi ta matma?
Ładna się pogoda zrobiła, więc czemu nie nagrywać na zewnątrz? Dajcie znać w komentarzach, jaka tam pogoda u Was. No dobrze, liczby przeciwne i liczby odwrotne. Zacznijmy może w takim razie od liczby przeciwnej. Liczba przeciwna do danej liczby to taka liczba, w której zmienia się jej znak. Czyli na przykład jeżeli mamy taką liczbę jak 5, to jej liczba przeciwna to będzie minus 5. Jeżeli mamy na przykład ujemną liczbę, na przykład minus 3, to jej liczbą przeciwną będzie po prostu 3 na plusie. A jeżeli mamy na przykład załóżmy minus 3 pierwiastki z 2, to liczbą przeciwną do tej liczby będą po prostu plus 3 pierwiastki z 2. No dobrze, jak będzie na przykład jakiś ułamek, załóżmy 5 i załóżmy 13 setnych, to jaka będzie liczba przeciwna do takiej liczby? No skoro 5,13 to liczba dodatnia, to z liczby dodatniej zrobi się liczba ujemna, czyli to będzie minus 5,13. I taka ogólna zasada nam mówi, że jeżeli mamy właśnie jakąś liczbę, niech będzie liczba a, i my chcemy ją zamienić na liczbę przeciwną, to my dostaniemy wtedy minus a. Bo zauważcie, żeby dostać taką minus piątkę, to my musieliśmy po prostu zrobić minus 5. Natomiast, żeby zrobić, załóżmy, z takiej minus trójki trójkę, to my tu tak naprawdę zrobiliśmy minus i minus ta liczba, czyli minus minus 3 to rzeczywiście będzie 3. Czyli tak naprawdę, żeby zrobić liczbę przeciwną, to my musimy ją wymnożyć przez minus 1 po prostu. I właśnie z tego powodu, że liczba przeciwna powstaje poprzez pomnożenie tej poprzedniej przez minus 1, to dlatego mamy taką własność, jeśli chodzi właśnie o liczby przeciwne. My wiemy, że jeżeli dodamy do liczby, do jakiejś liczby a, dodamy do niej jej liczbę przeciwną, czyli minus a, to co wtedy dostaniemy? No dostaniemy 0. I ta własność jest prawdziwa dla każdej liczby i liczby przeciwnej do tej liczby. No bo zauważcie, na przykład jak mamy takie 5 i dodamy do tego minus 5, no to rzeczywiście dostaniemy 0, ale jak do takiej minus 7 dodamy siódemkę, bo siódemka będzie przecież liczbą przeciwną do minus 7, no to minus 7 plus 7 również da nam 0. Dlatego właśnie mamy taką własność liczb przeciwnych. A jak zapamiętać, że to jest liczba przeciwna, a nie odwrotna, bo wiem, że to się czasami miesza. No liczba przeciwna ma przeciwny znak. Nie ma czegoś takiego jak odwrotny znak, może być tylko i wyłącznie przeciwny znak. I przeciwnym znakiem do plusa jest minus, a przeciwnym znakiem do minusa jest plus. No dobrze, to teraz sobie powiedzmy o liczbach odwrotnych. Liczba odwrotna do danej liczby to taka liczba, w której zamieniamy licznik z mianownikiem. Odwracamy licznik z mianownikiem, dlatego właśnie jest to liczba odwrotna. Czyli na przykład, jak mamy taką liczbę, załóżmy 2/3, to liczba odwrotna, to zamieniamy ten licznik z mianownikiem, tak? Licznik się z mianownikiem zamienia, czyli to będą 3 drugie. No dobra, a jak mamy na przykład, załóżmy taką liczbę, niech będzie, no nie wiem, 2 i 1/3, to jak to teraz zamienić na liczbę odwrotną? No my najpierw musimy oczywiście zamienić ten ułamek mieszany na ułamek niewłaściwy.
Jeżeli ktoś nadal ma problemy z ułamkami zwykłymi, to odsyłam Was do mojego materiału jakby co. Czyli najpierw musimy tutaj wciągnąć te całości do naszego licznika, czyli 2 razy 3 to będzie 6 plus 1 to będzie 7, czyli to jest 7 trzecich. Teraz jak robimy z tego oczywiście liczbę odwrotną, no to zamieniamy znowu licznik z mianownikiem, czyli jak było 7 trzecich, to się zrobią 3 siódme. I tyle. No dobrze, jak mamy na przykład taką liczbę, niech będzie minus 7 i my z tej minus siódemki chcemy zrobić liczbę odwrotną. No to wy oczywiście musicie wiedzieć, że każda liczba całkowita i też naturalna, my zawsze możemy jedynkę dopisać w mianowniku, czyli minus 7 to jest to samo co minus 7 pierwszych. I my teraz tutaj zamieniamy licznik z mianownikiem, a ten minus, ważne, że jest 1. My możemy ten minus przed całym ułamkiem wrzucić, my możemy go do licznika wrzucić, do mianownika, no zazwyczaj zostawiamy go przed ułamkiem. Czyli tak naprawdę to będzie też minus, bo minus nam zostaje, no i to będzie minus 1 siódma. Nigdy przy liczbach odwrotnych nie zamieniamy znaków, czyli jak był minus, to będzie minus, jak był plus, to będzie plus. No dobrze, to jeszcze jeden sobie przykład zróbmy. Załóżmy, że mamy taką liczbę jak 2 pierwiastki z 2 i my to 2 pierwiastki z 2 chcemy zamienić na liczbę odwrotną. No oczywiście początek taki sam, my wiemy, że 2 pierwiastki z 2 to są 2 pierwiastki z 2 przez 1 po prostu. No to odkręcamy, no to to będzie 1 przez 2 pierwiastki z 2. No i teraz trochę ponadprogramowo, bo nie macie tego mnożenia i dzielenia pierwiastków w tym roku, no ale to sobie powiedzmy, bo my powinniśmy wyciągnąć tu niewymierność z mianownika. To znaczy my nie chcemy mieć w mianowniku, czyli tym na dole, niewymierności, a wiemy, że pierwiastek z 2 to jest liczba niewymierna. Czyli my, żeby pozbyć się teraz tej naszej niewymierności z mianownika, ja to zrobię równa się, to my powinniśmy cały ten ułamek pomnożyć przez 1 w bardzo sprytny sposób. To znaczy pomnożyć i podzielić właśnie przez ten pierwiastek. Czyli to i to jest takie samo jak to. I co my z tego dostaniemy? No 1 razy pierwiastek z 2 to będzie po prostu pierwiastek z 2. Natomiast na dole 2 pierwiastki z 2 razy pierwiastek z 2 to będzie 2. No i tu razy, ja to napiszę pierwiastek z 2 do kwadratu tak naprawdę, czyli pierwiastek z 2 i pierwiastek z 2 do kwadratu to jest 2 i razy 2 to będzie 4. I zobaczcie, jakie cudo tu nam wyszło. Zauważcie, że 2 pierwiastki z 2 są liczbą odwrotną do pierwiastka z 2 przez 4. Jeżeli pojawiają się Wam właśnie te pierwiastki w tych liczbach, to przy liczbach odwrotnych nie zawsze tak naprawdę od razu widać, że dana liczba jest liczbą odwrotną. Dlatego właśnie dobrze jest również znać własności liczby i liczby odwrotnej do tej liczby. Czyli jeżeli mamy jakąś liczbę a i chcemy ją zamienić na tak naprawdę liczbę odwrotną, to my musimy po prostu zrobić 1 przez tą liczbę. Pamiętajcie, że a to jest inaczej a przez 1. Tak naprawdę liczb odwrotnych używacie, kiedy trzeba podzielić przez ułamek, bo właśnie zamiast dzielić przez ułamek, to wtedy mnożymy przez odwrotność tego ułamka, czyli właśnie zamieniamy licznik z mianownikiem. No i mamy taką własność, zauważcie, może ja tą liczbę zrobię tu na niebiesko, żeby troszkę się nam wyróżniała. Mamy taką własność, że jeżeli pomnożymy liczbę i liczbę odwrotną do tej liczby, to musimy zawsze dostać ile? No zaraz zobaczycie. Czyli zobaczmy, czyli a razy nasza liczba 1 przez a. No ile to nam da? Pamiętajcie, że a to jest to samo co a pierwszych, czyli to jest licznik, to jest licznik, to jest mianownik, to jest mianownik. No ja może to zapiszę jeszcze raz, czyli że to jest a pierwszych razy 1 przez a. I mam nadzieję, że z ułamków pamiętacie, że my możemy w mnożeniu ułamków skracać licznik z mianownikiem. Czyli my możemy tutaj, zauważcie, a i to a podzielić przez ile? No przez a. To i to podzielimy sobie przez a. A jeżeli a podzielimy przez a, to dostaniemy ile? No nie 0, dostaniemy 1 i tu również 1, czyli mamy 1 przez 1 razy 1 przez 1, czyli to wszystko da nam oczywiście 1. Czyli mamy własność, jeśli chodzi właśnie o mnożenie liczby i liczby odwrotnej do tej liczby, że mnożenie tych liczb zawsze musi dać nam 1. Ja to jeszcze zapiszę, czyli liczba a razy jej odwrotność musi nam dać zawsze 1. I to jest do zapamiętania. A gdzie można wykorzystać taką własność? No zauważcie, że jeżeli byście mieli zadanie na przykład, żeby sprawdzić, czy dane liczby są liczbami odwrotnymi. I te liczby, jakie mamy sprawdzić, to niech to będzie pierwiastek z 3 oraz pierwiastek z 3 przez 3. No tak patrzymy, no w ogóle no nie widać za bardzo, żeby przecież tu się licznik z mianownikiem zamienił, ale w takim razie sprawdźmy, czy my powinniśmy teraz pierwiastek z 3, tą pierwszą liczbę, pomnożyć przez tą drugą liczbę, czyli przez pierwiastek z 3 przez 3. I jeżeli dostaniemy z tego 1, to będzie oznaczało, że to będą liczby oczywiście odwrotne. Jeżeli to będzie jakakolwiek inna liczba, 0, minus 1, 5, minus 10, jakiś pierwiastek, to wtedy te liczby nie są liczbami odwrotnymi. No dobrze, no to tak, pamiętamy, tu jest pierwiastek z 3 przez 1, czyli na górze w liczniku mamy pierwiastek z 3 do kwadratu i na dole będzie 1 razy 3, czyli tak naprawdę 3. A pierwiastek z 3 do kwadratu to wiemy przecież, że to jest 3. Jeżeli ktoś ma jeszcze zaległości z pierwiastków, to dotrzymajcie link do mojego materiału jakby co. To dostaniemy 3 przez 3, no i co się okazuje? No przecież 3 przez 3 to jest 1, czyli w takim razie obie te liczby są liczbami odwrotnymi. No dobrze, jakbyśmy mieli takie liczby, załóżmy, że to będzie, załóżmy, 2 pierwiastki z 5, no i załóżmy, niech będzie 4 przez pierwiastek z 5. Sprawdźmy, czy te liczby są odwrotne. Czyli mnożymy 2 pierwiastki z 5 razy 4 przez pierwiastek z 5. No to tu wiemy, że jest 1. No i co tu się okazuje? Ten pierwiastek z tym można skrócić przez pierwiastek z 5, to będzie 1. Zostaje nam 2 razy 4. 2 razy 4 to oczywiście 8. No tu została jedynka przez 1, czyli to jest 8. Czyli te liczby nie są odwrotne. Mam nadzieję, że sobie ułożyliście, które to są liczby przeciwne, które są tam odwrotne. Mam nadzieję, że zapamiętacie również własności tych liczb. Jakby się gdzieś przypadkiem okazało, że na egzaminie będziecie mieli pytanie, które liczby na przykład są odwrotne, to już wiecie, że trzeba wtedy je pomnożyć, a jeżeli będzie pytanie, które liczby są przeciwne, to będzie trzeba je dodać i sprawdzić, czy się wyzerują. Jeżeli materiał się podobał, to będę wdzięczny za subskrypcję. Jeżeli chcecie być na bieżąco z materiałami, jakie umieszczam, to zapraszam Was na swojego Facebooka. A po co mi ta matma? Linki będą w opisie. Miłego, pogodnego dnia życzę i do usłyszenia.
A po co mi ta matma?